A, pance!
Pance?
Czekaj. Nie dojdzie. Prawie wszędzie podchodziło.
Nie wiem,
No.
Antologia.
Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku, w którym chciałem wam pokazać, co udało się zrobić w ciągu dosłownie dwóch dni, ponieważ mamy bardzo szybkie tempo pracy, bo musimy już zbierać się pomału na kolejne budowy domów. Czyli stąd wyjeżdżamy, jedziemy do naszych inwestorów, klientów, stawiać im domy, a tutaj to miała być taka odskocznia, żeby budować w wolnej chwili, ale ze względu właśnie na to, że wszędzie był problem z dokumentami, była jeszcze zima, były te przymrozki, no to postanowiliśmy pracować tutaj, więc po prostu w ostatnich dniach tak przygazowaliśmy, że parter postawiliśmy no momentalnie, to zresztą widać. Zbrojenie tak samo pokręciliśmy, słupy mamy przygotowane, płyty dzisiaj zacząłem wycinać, co wam pokazywałem na początku tego odcinka. Jutro lecimy za koleją, czyli będziemy wszystko obijać dookoła na tych trzech ścianach i skupimy się na przodzie, ponieważ musimy cały przód bardzo dobrze zazbroić, bo musi być tutaj nadproże i nad nadprożem musi iść belka, wszystko musi być ładnie połączone, wszystko musi być dobrze zrobione. Musimy powyznaczać wysokości i szerokości bramy, żeby tutaj idealnie spasować, żeby było pięknie. Drugi dzień walki. Tak to wygląda. Przód mamy obity, jak chodzi o słupy, częściowo zabezpieczone. Jeszcze trzeba druty i żabki wziąć, zamontować. Więc na razie mamy klepki, no i u góry musimy dać tu poprzeczki, o czym mówiłem. No i musimy to ładnie przewiązać. Tutaj dookoła już mamy. Tutaj dookoła mamy płyty szalunkowe, nowe płyty dwudziestki dwójki. Musieliśmy kupić, pociąć, więc wszystko ładnie wygląda. Później odzyskamy i pojadą na kolejną budowę. Podejrzewam, że jutro będzie bliżej jak dalej końca, ale raczej nie będziemy zalewać jutro, bo trzeba to wszystko na spokojnie pozabezpieczać. Przede wszystkim ten przód, boję się, że on może tutaj przy zalewaniu tańczyć, więc będziemy musieli zrobić jakieś tutaj zaszczały, żeby nie było, że gdzieś się tam wybulwi, że nagle będzie tak czy tak. Osoby, które kiedyś zalewały taki fragment, to podejrzewam, że wiedzą, o czym mówię. Nawet i mniejszy fragment jak zalewały, no to wiecie, jak to jest nieraz z betonem. To jest ciężar, pompa ładuje i czasami potrafi się skrzywić, a później jest problem, więc tutaj trzeba to wszystko ładnie dopracować, więc czy dzień w te, czy dzień w te, to już tak aż bardzo nam się nie spieszy. Przede wszystkim wykorzystujemy wszystko to, co tutaj mamy na firmie, po to, żeby nie kupować nowego, poza oczywiście płytami, ale to inne, co mamy, typu jakieś druty, co nam pozostawały z każdej budowy, jakieś y, klepki, co zresztą widać, że przywożone. Po prostu wszystko to, co mamy przywiezione przez cały sezon i leżało, leżało na magazynie, to staramy się tutaj wykorzystać, żeby już sobie posprzątać magazyn na nowy sezon, bo będziemy zaczynać już za około dwa tygodnie zlecenia, które będą się ciągnęły aż do końca roku. Dlatego musimy sobie wszystko uporządkować i sobie wszystko ładnie rozplanować. Wiem, że chcielibyście, żebym nagrywał z kamery na głowie, jak to robiłem do tej pory, ale po prostu jest za dużo osób tutaj u nas w ostatnim czasie, muzyka gra, no i po prostu nie każdy chce, żebym go gdzieś tam pokazywał w internecie. Dlatego no, jak wszyscy już idą po pracy do domu, no to wam pokazuję fragment. Najwyżej jak będzie trochę więcej czasu i radio wyłączone, no to włączę kamerę i wam pokażę fragment. Ale póki co to jest taka bardziej dupanina, typu rozmierzenie otworów okiennych, otworów pod bramy garażowe, wyznaczenie wysokości. To jest po prostu taka dubanina, że czas leci, a efektów bardzo nie widać. Natomiast samo murowanie, no to jest szybki etap, co zresztą widzieliście. Szalunki, jeżeli nie te bramy dwie garażowe i to wielkie czterometrowe okno, to podejrzewam, żebyśmy już dzisiaj zalewali wieniec. No ale no niestety, niestety nie da się tego wszystkiego przyspieszyć, bo to musi być zrobione dokładnie, zwłaszcza że mamy jedną bramę garażową, która jest już i czeka i musimy zrobić identyczny otwór jak był wcześniej, po to, żeby tą bramę garażową wykorzystać i po prostu zamówić tylko jedną, bo niestety ceny bram garażowych teraz są bardzo duże, a tamta brama kosztowała około dziesięć tysięcy, więc szkoda by było, żeby ona leżała, a my żebyśmy montowali dwie kolejne. Dlatego otwór musi być identyczny jak był tutaj. Weekend przyszedł. Nie nagrywałem zakończenia etapu pracy w garażu obok, bo w sumie go nie zakończyliśmy. Był Dzień Kobiet, stwierdziliśmy, że sobie tak troszeczkę poluzujemy, ale w ramach tego, że Dzień Kobiet był, to stwierdziłem, że żonie kupię prezent. I chciałem wam pokazać jako nawiązanie do tego odcinka, ponieważ ten prezent jest i dla niej, i właśnie tutaj pod tą budowę. Zaraz wam pokażę, jak garaż wygląda. Na razie niech żona zobaczy swoje prezenty.
Bum, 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 bum. Patrz, coś tam kupił.
Tak, z okazji Dnia Kobiet masz ode mnie trzy mufy na trzy supy.
Ale to rozumiem, że...
Możesz sobie zrobić z tym, co chcesz. Co chcesz.
Rozumiem, że sama mam sobie wstawić.
No tak, oczywiście, no.
Więc to jest takie nawiązanie do tamtego, znaczy do tego dalej odcinka, jednak do kolejnego dnia, ze względu właśnie na to, że musiałem po te mufy jechać, bo tutaj już zostało niedużo pracy, ale zaraz wam to pokażemy. No wyciągnij sobie swój prezent. W końcu kosztował czterysta trzydzieści złotych te trzy mufy, więc na Dzień Kobiet
Ale to... Ła.
przecież to dwa kilo waży.
Nie, no bo spadnie. Biegnij. Szybciutko, szybciutko.
Biegnij.
<laughs> No tak, ale jest długie. To już nie chodzi o nic, tylko o ten.
Więc taka mufa, halo?
Uuu.
U.
Uuu.
Mufa trzysetka, wysokość trzy metry. Będzie tu.
A co, i to zostaje takie? Jak to? Się zalewa w środku.
Nie, to się po wszystkim zalewa się w środku.
No. I?
Potrzymaj kamerę, to ci zademonstruję oraz naszym widzom.
No. Pokaż.
O.
No.
Takie cudo.
No. No i co, to się zalewa w środku, tak?
Mhm. Tylko trzeba to teraz dobrze, wiesz.
A później to się co, ściąga, czy co to?
Możesz to naciąć na przykład boszem.
No. Aha.
No bo to raczej ciężko będzie zerwać.
No.
Możesz sobie z tym zrobić co chcesz. Możesz sobie to...
No bo to się nie zostawia, nie?
No nie bardzo. Do tego nie przykleisz styropianu.
Aha. Nie wiem, no pytam.
Styropianu, chociaż nie wiem, czy będziemy to ocieplać, czy zrobimy jakiś ten, ten. Zobaczymy. Na razie to nie myślę o tym, bo mamy roboty aż zanadto. Więc trzy takie mufy szalunkowe. Musiałem jechać specjalnie do Buska. Trzeba zabezpieczyć na dole z czterech stron, żeby się nie przesunęły. Trzeba zabezpieczyć na bokach, żeby to ładnie było w pionie. Trzeba odległości zachować i przede wszystkim trzeba słupy ukręcić.
A, tu jeszcze.
No, musimy jeszcze do góry wyprowadzić zbrojenie, złapać wysokość tu, wysokość tu, żeby kąt dachu był odpowiedni. Tutaj trzeba zabezpieczyć, tutaj trzeba zabezpieczyć. No jest zabawy, więc ten jeden dzień w te czy we w te, więc stwierdziłem, że nie będziemy tak gonić z robotą, zróbmy to na spokojnie, no bo jak będzie coś nie tak, no to każdy będzie klnął na siebie, bo tego słupa, no to nie jest drewno, że się odetnie, stawi następne, tylko tutaj trzeba będzie kuć.
No nie.
A same te mufy to jest koszt z paliwem do Buska około pięćset złotych. No i plus beton, który w nie wejdzie, plus czas pracy, który musimy poświęcić, żeby te słupy mm, zrobić i dopracować.
No.
Chodź, pokażmy, jak to wygląda. Bo tak jak wspomniałem na początku te, tego fragmentu, bo nie odcinka, to nie skończyliśmy wszystkiego, no bo stwierdziłem, że już wystarczy. Tu jest zabezpieczone, tu jest zabezpieczone, tu jest wyznaczone okno czterysta na dwieście dwadzieścia pięć, plus tam lekki luz, luz montażowy, czyli, czyli dwieście dwadzieścia siedem. Zrobione. Ewentualnie jeszcze z dołu możemy trochę ściąć, bo stan zero tutaj jest trochę niżej, ale ewentualnie go trochę podniesiemy, zobaczymy. Więc tu jest jedno okno.
To jest brama garażowa. Jedna, co było widać. Wydaje mi się, że to będzie ładnie się trzymać kupy, no bo tutaj mamy i krokiewkę daliśmy pod spód i daliśmy stemple metalowe, nie żadne jakieś tam sosny. Tam nie dawaliśmy krokwy, bo w sumie później szczaliśmy się, że krokwy mamy. Znaczy krokwie mamy, ale to i tak wytrzyma.
Mm, tutaj, nie?
Tu jest słup. W środku jest trochę pustaka, co było widać. Dwie, dwie belki. No i stwierdziliśmy, że zrobimy z całej płyty. Nie będziemy dzielić na pół, na pół, tylko zrobimy całość i zabezpieczę w całości, żeby tego słupa zacisnąć. Więc wydaje mi się, że nie powinien się rozejść na boki. Trzeba tylko lać z głową. To jest ważne. Trzeba lać z głową, bo tu jest pustak.
Mhm.
Jak nawalisz betonu tyle, tu może się złożyć w środku.
Przechyli. Aha.
Bo to jest tylko pustak, a to będzie parcie. Trzeba lać po trochu, z jednej, z drugiej, z jednej, z drugiej, żeby równomiernie napełniać.
No.
Bo jak się złoży, no to dupa. Niby się nie powinno nic dużego stać, bo się zeprze ozbrojenie, ale nie będzie otuliny, więc to po prostu trzeba zachować. No i tutaj tak samo identyczny otwór jak obok. Złapane stemplami podwójnie, żeby nie skręciło.
<clears throat> Mhm.
Czyli tu i tu jest, tu i tu jest. Jeszcze będziemy tu zapierać, w tę stronę i w tę stronę, żeby nam usztywnić konstrukcję, żeby nie, nie poskręcało. No i super. Co zostało do zrobienia?
To to wymyśl.
No, co zostało do zrobienia? Trzeba zrobić teraz u góry nadproża.
Wejdę.
Więc tutaj nadproże będzie z dwudziestki dwójki, dwadzieścia dwa na dwadzieścia, takie strzemiona zamówiłem, bo jeszcze do Mielca jechałem ostatnio o osiemnastej po strzemiona.
Mm.
Tutaj tak samo będzie kontynuacja, także na słupach zakończymy i polecimy dalej, żeby było nawiązanie, więc też będzie dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia dwa. Natomiast tam w ostatniej chwili sobie przypomniałem, że chcemy cofnąć nadproże, bo trzeba zrobić ocieplenie pod roletę.
Aha, bo tu będzie jedna. No.
No to będzie duże okno, więc tutaj zrobimy osiemnaście na osiemnaście belkę i damy z przodu X P S a do docieplenia. Bo tam nie daliśmy, bo zapomnieliśmy i trzeba było dawać to sreberko.
Czy tam nie myśleliśmy w sumie o tym. A tu już...
No właśnie tak, myśleliśmy o roletach, ale zapomnieliśmy o tym, że trzeba nadproża cofnąć. Znaczy trzeba.
No tak.
Można cofnąć, no bo to sreberko nas kosztowało ze dwa albo trzy tysiące.
No.
A można było wsadzić X P S a za pięćdziesiąt czy tam za sto złotych pociąć, czy nawet dać na piąte nadproże ceramiczne i wtedy sobie cofnąć i nie byłoby takiego problemu.
Mhm.
No ale tutaj mamy lity beton do samej góry, więc damy X P S a i będzie elegancko. Więc tutaj pójdzie osiemnaście na osiemnaście między słupami z nawiązaniem do tamtej belki. I u góry damy jedną wielką, długą już belkę, która zepnie całą konstrukcję do kupy. Więc wydaje mi się, że tutaj nie powinno się nic wydarzyć. Będzie elegancko wszystko spięte. Będzie połączone góra, dół i wszystko będzie związane. Tutaj będzie, z, obstawiam, z pół tony zbrojenia.
Ciekawe, kto tą belkę tam wsadzi.
No i właśnie to jest ten problem, dla którego nie goniliśmy z robotą wczoraj, przedwczoraj, bo dzisiaj niedziela, bo tutaj musi nas być więcej.
<laughs> No.
Było nas tutaj trzech, troje było, troje, czasami czworo, tak na kilka dni, żeśmy się wszyscy, wszyscy skrzyknęli. Natomiast do tej belki potrzeba nas wszystkich tutaj, co, co z nami działają, więc dlatego ta belka sama w sobie waży, obstawiam, że dwieście co najmniej kilo. Bo tam zobaczycie najwyżej później, jak coś to jest tam dobrze załadowane. Więc podejrzewam, że będzie ciężko. Więc jeden stanie tu, drugi stanie tu, jeden stanie tu, następny stanie tam.
I tak będzie mało.
I będzie mało, a ja podejrzewam, że tą mini koparką spróbuję to na środku trochę zluzować, ale aż tyle nie podniosę.
<laughs> No.
Dlatego odpuściliśmy na razie, stwierdziliśmy, że nie będziemy tak na łeb na szyję robić. Ten odcinek będzie podzielony na dwa, czyli zobaczycie sobie już efekt końcowy i miejmy nadzieję, że w żaden sposób tam się płyta gdzieś nie poluzuje, gdzieś, gdzieś tam się ten beton nie rozleje, że będzie to ładnie wyglądało. No bo chcemy, żeby to było tak, że bez poprawek. No i tutaj też zaczęliśmy działać. Stwierdziliśmy, że sobie tutaj cały przód zrobimy w kamieniu, więc tutaj przy tarasie pociągnęliśmy trochę kamienia. Będziemy teraz ściągać tą ziemię, z tym, ten piasek z tą, tą, tą ziemią tutaj w tą stronę, żeby zrobić taki lekki podjazd, to gdzieś od połowy, tylko oczywiście tu będzie nasypane piasku, a później pójdzie y, kruszywo. Także będzie nie pół metra kamienia, no bo po co? Przecież tu tir nie wjeżdża, tylko tak ze trzydzieści centymetrów nie chociaż będzie. A resztę no to piasek, piasek będzie. No i będziemy tutaj robić takie lekkie załamanie, czyli tak i tak. Wydaje mi się, że fajnie będzie wyglądać. No i co, żona, co jeszcze chcieliśmy dodać?
Cześć dzieci.
Bo ostatnio się nie pokazujemy, dużo osób pisało do nas, że odcinki są rzadko, że odcinki są krótkie i że nie pokazujemy, nie pokazujemy siebie.
No.
Hmm?
Nie wiem, bo żyjemy już swoim życiem. <laughs> Budowa się ten.
No żyjemy, mamy tyle roboty, nie możemy przerobić. Dwa domy na sprzedaż jesteśmy w trakcie budowy, które zostały zrobione do stanu zero i zostawione.
No.
Nawet nie nagraliśmy, nie mieliśmy kiedy.
No.
Więc tam są już zrobione stany zero, są docieplone, zaizolowane, zasypane w środku, zagęszczone i zostawione. Niech się jeszcze tam samoczynnie trochę zamuli. Musimy tam podjechać i wam pokazać, jak to wygląda. Wodę mamy, kanalizację mamy tam już, więc kwestia tylko do domku doprowadzić, to doprowadzimy. Jak chodzi o prąd, no to napisałem dokumenty, więc prąd będzie w przyszłym roku we wrześniu bądź wcześniej. Do września przyszłego roku.
No tak.
Bądź wcześniej, więc podejrzewam, że wcześniej, bo słup jest dwadzieścia metrów obok, a mamy zgodę od właściciela na pociągnięcie tej linii z tego słupa, więc podejrzewam, że w granicach trzech może miesięcy do pół roku i będzie się coś działo. Koszty nie były duże, bo tam są przewidziane koszty na półtora tysiąca od domu, natomiast u nas jest już skrzynka postawiona, Nie wiem jakie koszty, no bo na umowie mieliśmy coś koło pięciu tysięcy przewidziane, tylko że tam pisze, że to się może zmienić, więc jeszcze nie mamy, yy, nie mamy jeszcze ceny, więc nie nagrywaliśmy odcinka, że mamy już prąd, bo nie wiemy ile kosztował i też nie wiemy kiedy.
Mhm. Ciekawe. Czy, czy prądu jeszcze nie mamy? Mamy skrzynkę.
No tak, mamy skrzynkę rzeczywiście.
<laughs> Dużą.
Dużą skrzynkę, bo nasza skrzynka jest na dalej, na dalej, czyli na kolejne budowy. Więc pomyśleli troszeczkę, bo tu obok mamy dwie działki z możliwością zabudowy, mamy warunki zabudowy, więc nawet z tego prądu, co jest doprowadzone do nas pod, pod płot, nie powiedzieć pod ogrodzenie, pod płot, czy pod ogrodzenie, przecież to jest to samo, to można pociągnąć dalej, czyli na przykład zazbroić sobie te dwie działki obok.
Można.
Czyli mamy prąd stąd i mamy wodę stąd, bo mamy tutaj dużą średnicę, bo podciągaliśmy dziewięćdziesiątką, więc możemy się zawsze wpiąć i mamy tu te działki zazbrojone bardzo szybko. Co patrzysz na łobuzów?
Patrzę. A patrzę, bo tam synek lata. O.
Synek lata. No dobra, mam nadzieję, że wam wszystko przekazaliśmy, że nie zanudziliśmy was naszym odcinkiem dzisiejszym, bo myślałem, że będzie z budowy, ale to się tak jeszcze przyciągnie tutaj ze trzy cztery dni, więc stwierdziłem, że wam po prostu nagramy, że my żyjemy, że my pracujemy. Za jakieś dwa tygodnie już wyjeżdżamy w delegację, mamy tam robotę, yy, mamy praktycznie przez ten... Yy, przez tą zimę, która trochę się przyciągnęła i przez przepisy, które się zmieniają, mamy przesunięcie zleceń, czyli każdy z inwestorów, który miał terminy na początek roku, nie miał jeszcze warunków zabudowy, nie miał jeszcze pozwolenia, nie miał jeszcze czegoś, bo wszystko się przeciągało w czasie, bo do końca roku wprowadzają miejscowe plany w całej Polsce, więc było, była duża nagonka na warunki zabudowy i na w ogóle na wszystko. To teraz nam się wszystko nachodzi na siebie, więc mamy... Tu musimy szybko zrobić, bo cztery zlecenia nam nachodzą na siebie. Więc podejrzewam, że to zrobimy, tylko szczyty wymurujemy na dniach. I na Opatowskiej, jak się uda nam wejść i coś jeszcze dubnąć, no to jeszcze zrobimy, a jak nie, no to jedziemy na, lecimy na zlecenia. I mam jeszcze taką wizję wobec tego domu, ale muszę przedyskutować z żoną, czy pchamy się w to, czy nie, bo mam pomysł <clears throat> na lekką rozbudowę. Ale to nagramy oddzielny odcinek, jak sobie to przekalkulujemy, przeliczymy, czy w ogóle jest sens to robić.
No. Zobaczymy.
No, dobra, dzięki za dzisiejszy odcinek, wyciągam te mufy. Czy, a nie, ty sobie wyciągnij twój prezent.
No, obydwoje wyciągniemy.
Dobra, to dzięki za dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie, łapka w górę i subskrypcja. Postaramy się nagrywać częściej, yy, ale musimy mieć więcej czasu, bo na razie z tym czasem jest ciężko, bo tam z przodu działamy, tu działamy, tam działamy. Działamy na wszystkie możliwe fronty, żeby przed rozpoczęciem tego mocnego sezonu budowlanego porobić jak najwięcej. Tutaj ten dom, ten, ten parter stawialiśmy dosłownie kilka dni z tym wszystkim. Podejrzewam, że jakbyśmy tak skrzyknęli się wszyscy i ja bym nie miał masy latania po urzędach, to już byśmy to zalali w piątek. No ale mówię, dzień w te czy dzień w te to już nas nie zbawi. Musi być to zrobione porządnie. Jak już tą belkę udźwigniemy do góry, no to obić płytami i zabezpieczyć, to już jest, już jest chwila.
No, wrzucaj na wywrotkę. Ja już sadziłem jedno.
Coś ty przecież. Ale gdzie, na ten?
No, na pakę. Chyba że dzisiaj pracujemy normalnie.
Ej, nie jest.
Chyba że dzisiaj pracujemy i robimy ten przód.
Niedzielę?
No. Czy sobie już odpuszczamy?
Co?
Czy sobie odpuszczamy pracę w niedzielę? No bo w sumie co chcieliśmy zrobić, to zrobiliśmy. Dom stoi, wykończony.
Nie popsuję?
Raczej nie.
W sumie to
Trochę by było słabo zepsuć coś, co idzie później w beton i parcie betonu będzie takie duże, że wiesz.
No nie? No.
Więc raczej nie zegniesz.
Jest. Wiesz, jaki sprzęt? Bo się nie spodziewałeś, że taki będziesz miał.
Jak kupowałem wywrotkę, nie wiedziałem, że ma opcję czołgu, ale już wiem, że można. Jakby złapać teraz tak wokół kabiny taśmą, to można jeździć. Powietrze, patrz, powietrze wchodzi tędy i wychodzi. Jest opływowy.
No, może być.
A z tyłu jakby dał takie dwie na bokach, to byłoby, że wiesz, że wyrzutnia. Potrzymaj, ja to ogarnę.
Aha, dobra, leć.
Ja to zrobię.
Ło. Idzie. Co? Już idę, poczekaj. Tata tu ten, odpisowuje swój samochód. <laughs>
Zobacz, jak to teraz wygląda. Patrz, lufa jest opływowa i dwa wydechy u góry. Nie będzie?
Będzie, no.
Teraz robimy w tym profesjonalnym yy, w programie Pańcie zrobimy płomienie.
Typowo budowlany samochód. Tak. Mogą być.